Cześć, z tej strony Kebo one, a w dzisiejszym odcinku razem z Białym nagramy sobie Fall Guysy.
Siema.
Stwier- no, ostatni odcinek dobrze się przyjął, dlatego stwierdziłem, czemu by jeszcze nie raz tego nie nagrać. No a przy okazji chciało mi się grać. O kurde. Twoje wiatraczki.
Hmm.
Hm. No, trzeba się rozgrzać. Ja dzisiaj grałem jeden meczyk, ale odpadłem. Czy jakiś król szczurów. Dobra, zaczynamy.
Ja chyba, że jak w tą grę się grało.
<laughs> No ja dzisiaj tylko jeden meczyk od, nie wiem, dwóch tygodni zagrałem.
Ja nie grałem w ogóle.
<laughs>
Ys. No dobra, ja jestem pro playerem, zapomniałem. Ys.
O! O kurde! Ej.
Czy ciebie tak wydupcyło w kosmos?
Tak.
<laughs> Ys. Dobra, jestem najlepszy w tą grę. Idę bokiem, bo tu są ulańce jakieś ksajowskie.
Hm. O kurde, no jestem jeden z ostatnich.
A jestem tak w połowie.
No widzę cię.
Jest najgorszy, jest ten wiatrak, dobra.
Dobra, udało się też tego wiatraka. Ja bokiem idę, a ty?
Ja też.
Tu nie, nie ma co ryzykować to.
Nie, dobra. Jezu. To jest pierwsza mapa, tak, takie pocenie już tu jest.
O, siema.
Siema.
Dobra, dawaj, <laughs> robię to. Qualified. U, dobra, widzę. Mamy. Ty, fajny hot dog. <laughs> Nie dał rady. Kurde, ale pech.
Hmm.
Dobra. Ciekawe, czy się winka uda zrobić. O nie, Amongusy wyleciały. Dobra. A brakowało mi tak Fall Guysa. Fajnie się tak gra raz na jakiś czas. Dobra.
Chyba że dostaniemy jakieś ogonki wtedy. Klawiatura poleci przez okno.
<laughs> O nie.
Co to za gówno.
Wszystko... O dobra, kojarzę. Ale wszystko, co jest neonowe, jest gównem.
No to jest gównem, to prawda. Jedynie ten jeden tryb taki fajny jest. Taki na okrążenia.
A, wiem, który.
Jakie gówno, nie grałem tego, ale gówno, bo neonowe.
Ja, ja, ja znam to, ja, ja to znam akurat. To jest takie...
Albo może to grałem. Jezus, grałem to, Boże, na tym odpadłem.
<laughs>
To jest taki syf, ten na końcu to... Ach, ja odpadnę, wiesz o tym.
Nie, musisz dać radę.
Co ja mam w to wbiegnąć?
Tak, bo tu masz grawitację.
No to to wiem, ale... O, i tu już nie ma, fajnie, spadłem se.
<laughs> Nie, serio.
No wiatrak!
Spadłem.
Ua. A to tak wybija.
Dobra.
Nie. Ale to jest łatwe.
O, dobra.
Otwórz się! Nie no, super. A bo ja tu dołem mam iść.
Ja już jestem na tym ostatnim, ja jestem na ostatnim.
Ja też jestem na ostatnim, ale ja nie wiem, co mam zrobić. Kebo1ek! Kebo1ek!
No nie.
Nie!
Nie.
Jestem! Dobra, mam.
Jestem! Tak, tak, dobra. Bo mnie tak bokiem wywaliło. Uff, dobra.
Tak, wpadł?
Tak, tak. Ty, ale sofa obok mnie jest. Fajna. O nie, król szczurów przetrwał.
Ej, słuchać ten wiatrak?
U mnie nic nie słychać, ale nie wiem, jak będzie na odcinku.
Jak ja sprawdzałem na Discordzie, też nie było słychać.
Dobra. Teraz powiem coś. Dobra. Proszę, nie daj nam tego, siatkówki. O, dobra.
O, rury.
To jest fajne.
<laughs>
A, to są spoczko. Choć nie wiem, czemu zawsze jestem tu ostatni.
No.
Do rur wchodzę pierwszy, a kończę ostatni. Hapar.
Złe rury.
Hmm. A, tu były te baloniki z wodą.
<laughs> Pamiętam to. O, tu jest to, co ja tak oszukałem. Fajnie, ale czy to nie to?
O! Ała, dźgnąłem się w palca.
Ta, to to. Kaleka. Dobra, to jest to, co tam oszukałem.
<laughs>
Fajnie, dobra, to jest fajne. O nie, tu są te jakieś gówna dostałem w tym.
Ło, ja też.
Dobra, jestem w pierwszej dziesiątce chyba. Na przodzie w sensie.
A ja na samym końcu.
<laughs>
I tak dosłownie.
Nie, wiatraki, no i mnie wydupcyło na sam koniec. Nie.
A, a mnie baloniki z wodą uratowały.
Ech. O nie!
No nie, jakieś Pokemony.
No te wiatraki są do bana!
Ty, jestem chyba pierwszy.
Jest! Ale gówno te wiatraki. Trzy razy mnie wywaliło. No i super. Jakiś młot mnie ciulnął.
<laughs>
No, wskakuj, Marek.
Nie, nie.
Dobra, ja jestem za tobą.
Jesteś? A.
Nie, za tobą w sensie. No i super, przechylają to ulańce.
Dobra. Jestem chyba. Dobra, jestem, jestem. Dobra. I w ogóle widzowie, to jest film na zapas, czyli jak wy go widzicie, yy, to po prostu jestem na wakacjach.
Dobra, patrz jak go szukam. Patrz teraz. Nie, jestem debilem.
<laughs> Nie.
Ty to widziałeś?
Tak. Nie, w złą stronę idziesz.
Super. Nie, ja skaczę, magika wale.
<laughs> Co to było?
Ja bym trafił, gdybym kontrola nie kliknął.
No, kurde. O, Steam Fortressa tam jest na dole. <laughs> Tak blisko, a tak daleko.
Jak będzie, jak będzie chociaż jeden z nas w finale, to gra się zalicza do odcinka, czy nie?
Mm, ta. Tak.
Bo już nie mam psychiki.
<laughs> O. Choć nie wiem, czy tu byś chciał być. Oj, konie Rafał tu jest.
Nie, to spoko jest.
Lewy dolny konie Rafał.
Wiem.
Dobra. No, czyli nie, nie pamiętam, czy dokończyłem, widzowie, ale to jest film na zapas, czyli jak wy go widzicie, jestem na wakacjach. Jeszcze raz powtórzę, bo nie pamiętam, czy powiedziałem całość. Dobra. A i chciałem tędy iść, a nie wiem, czemu nie poszłem.
Ja zawsze idę za chłopem, nigdy się nie rzucam jako pierwszy. Lewo, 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 lewo. Prosto. Prosto, leć prosto, dzida, o jednak nie. Tu i w prawo, i prosto do mety, Kebolek, lecisz, no mówiłem! Nie, brawo, Jezus Maria.
Tak, ostatni, dobra. O, scout odpadł, nie.
Jaki scout?
No, Steam Fortressa, ten na dole. Co ma czarną twarz.
A jak odpadł, to na pewno go widzę.
<laughs> No, na samym końcu tam go wypchnęło. <laughs> Dobra.
Finał. Tak? Chyba, nie wiem, co? Czekaj, tu odpadłeś na trzecim czy drugim?
Trzeci.
Ta, dobra, finał. O nie, pierwszy raz mam, żeby złapać koronkę. A ja nie wiem, jak się łapie w tej grze. Nie.
Ale co, co złapać koronkę?
No bo inny finał jest.
Aha, to! No po prostu wsko- skoczyć.
Jego nie miałem. Co to jest?
Po prostu musisz skoczyć w koronkę, Kebo1ek.
No mojemu bratu to nie zaliczyło.
Albo tam chyba przycisk jakiś pisał.
No, Q chyba.
No, też mi się tak wydaje. To podskocz po prostu Q kliknij najwyżej. Jak was zamknie gdzieś na połowie i będziecie musieli się cofać do początku.
<laughs> No nie byłoby fajne.
Zawsze musi być jakieś wyjście, czy może was zamknąć?
E, chyba zawsze jest jakieś wyjście.
To dobrze. Bo byście się musieli cofać, to by nie było fajnie. I tu w prawo. A jednak nie. Ty jak podskoczysz na to to i wskoczysz tam się... A nie, to tak chyba nie działa. Jesteś na finale. No i...
Nie, nie, tam było shift lewy.
Shift.
Ale to to samo co przytrzymałem.
Aha, ty byłeś drugi!
No. Ajajaj, widzowie. Nie lubię takich finałów, gdzie jest koronka, wolę na odpadanie. Ale dobra, fajna gierka. Przechodzimy do drugiej.
O, czekaj, co? Co to jest? Rury. To są jakieś dziwne rury.
O. Rury dla upośledzonych.
Że rury na pierwszym?
Nie, to...
Nieźle.
A, w takim sensie, no to ta.
Co na, co, co w takim sensie?
Co? Nie, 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 lubię ten poziom.
Co to za gówno? Znaczy ja wiem, ja na tym grałem, ale nie przypominam sobie.
Ja to lubię.
Czekaj.
Ja sobie przypominam.
Aha, czekaj, co? Nie no dobra, chyba wiem co to. No dobra, wiem, to jest chyba fajne.
Dobra. Dobra. Jestem pierwszy w koksu.
Dobra, a wiem co to, ja też jestem pierwszy. Ja jestem do prawej.
No czemu chłop szybciej idzie?
Tak bardzo.
Ej, czy tu jest jakiś sprint, czy nie wiem coś?
No właśnie nie wiem, moi też szybciej idą. Mają może pod kątem lepszym jakoś. O, ale idealnie wpadłem do dziury. <laughs>
O, nie, jestem za tobą. Dobra, daj.
Pa, jak lecę, jak mnie ten balon trafi. Pa, Leo Messi Kiki.
O nie.
No dostałem balonem na mordę! Znowu! Ała! Aha, to jest to, to jest fajne. No balonem dostaję!
To jest fajne, by the way.
Ale że mapa.
A.
A, no i nie trafiłem, kaplica.
Ale w takim sensie... O Jezu.
Czy poleciałeś bokiem, czy przodem?
Ja...
Aaaa!
Czy jesteś, czy coś? Nie wiem. Jezu.
Ta.
Co? Zakwalifik- zakwalifikowałeś się?
Nie, w sensie, że żyję.
A.
No jestem za tobą! Co to są za fałdy Ksaja?
Dobra. <laughs> Szesnasty.
Jestem.
No. Dobra, będzie się opłacało oglądać odcinek.
Jakieś <laughs> fałdy jakieś.
Ty, osiągnięcie zrobiłem. Wow. Nagrywanie.
Dajcie takie lodowe na punkty, do te, czy to, do, co trzeba do takich dziur złotych, brązowych, srebrnych trafiać.
No, no ta. <laughs> Dostałem.
Proszę, niech będę pierwszy, to wtedy będzie light.
<laughs> Dostałem. Co dostałeś?
Gdzie ja jestem?
Ja jestem...
Proszę, pierwszy.
Ja nie będę pierwszy. Tyl.
No a czy mnie załaduje? Halo? O, jestem obok ciebie.
Ostatni. Nie. <laughs>
I Jezus, my jesteśmy ostatni praktycznie, bo jesteśmy po boku jakimś. No i czemu ty pierwszy wystartowałeś?
Nie.
No i dostałem tym młotem na ryj! No i już jestem na samym końcu.
No mnie ku... Ale tu łatwo zrobić comebacka akurat.
No, tylko tu jest trzysta ksai normalnie.
<laughs> No to to trochę utrudnia.
No i dostałem na jakąś... Nie, przekręci mnie. Eseba! Dobra, jestem już przed tobą, Kebo1ek, za tobą.
No widziałem się.
Dobra. Lecimy. Nie, no przekręci mnie tym młotem trzy razy na ryj dostałem już.
<laughs> To nieźle.
Ten młot na starcie to jest takie gówno. No co jest? O, jakie salto walnąłem. O, a ty dostałeś idealnie, ja też dostałem na ryj. Jestem centralnie za tobą.
Ja tego sprinta nie zabrałem, kurde.
Siema! Aaaa!
<laughs>
Ale mnie wydupcyło.
A ja będę, ja będę.
No ja też będę, ale nie, jednak nie będę. Zajebiście.
Jesteś czy nie?
Przez to, że sprinta nie wziąłem, nie zaliczyłem.
Nie, kurwa.
Nie, ja już nie nagrywam Fall Guysów, ale cztery.
Dobra, to tą gierkę sobie tak o zagram, a no.
Nie, do, do finału idziesz i kończymy ten odcinek z Fall Guysów, gówna jakiegoś.
Nie no, ja bym chciał z tobą być w finale.
W dupie to mam, żebyś chciał. Ja nie umiem w to grać i nie chce mi się już w to grać.
<laughs>
Do finału idziesz i wychodzę z tej gry, odinstaluję ją najlepiej.
Ja tu przegram, wiesz o tym. Nienawidzę tego poziomu.
Zajebiście. A ja nienawidzę tej gry jebanej w pizdę ruchanej. Bo mnie gówno wywaliło nad ten sz... no. Jeszcze przed tobą byłem i ty speeda sobie wziąłeś i...
<laughs>
A żebyś się wydupcył od tego banana jakiegoś. Jeszcze pierwszy jesteś.
A. Czyli chcesz, żebyśmy grali kolejny mecz?
Nie, nie gram nexta.
<laughs> Nie, będzie dobrze.
No, jak się wydupcysz, będzie beka. Arbuzem na ryj! No! Nie no, ten arbuz ma jakieś fałdy. Się krzywo odbija. No i chłop już ma ten? Przecież to jest łatwe jak nie wiem. Wystarczy być pierwszym.
<laughs> No.
Ale gówno to ten tryb. Jaki syf.
<laughs> Dobra, widzowie, lecimy. To była trzecia runda. No niestety biały tu z nami nie był. Szkoda, szkoda, no ale poradzimy sobie, poradzimy. Za białego, który chciałby tu być.
Ja nie chciałbym.
O.
O, to piękne coś.
Chciałbyś tu być, co nie?
To jest Eza.
<laughs> Twoje pierwsze trzy podejścia do tego. O, dobra, jeden z pierwszych. Dobra, koksu. Tu jak jesteś pierwszy, to S, S.
Wystarczy biegnąć przed siebie. I dryj, w ryj dostaniesz teraz, wiedziałem. Jakie Messi kiwki. Dup młotem. Mm, dup. Unikaj tego, Kebo1ek, dobrze. Tu cię skok na łeb nie, nie spowolni, nie spowolni.
Ty pierwszy jestem.
No, no i masz już plan.
<laughs> Dobra, czwarta runda teraz będzie.
Dawaj finał.
Nie, co ta? Nie, co ta? Nie, nie, ta. Tak. Nie, finał. A, finał!
Finał.
<laughs> Ja chcę te Pokemony mieć.
Jakie Pokemony?
<laughs> No tak mi się spychasz tymi Pokemonami, rzucasz w kogoś. To jest fajne.
A, to gówno.
No dobra, to też może być.
O.
To też jest fajne.
To ten syf.
Dobra, widzowie. Lecimy. Lecimy dur. Jak myślisz, uda mi się?
Nie.
Okej, dzięki, że we mnie wierzysz. Ale druga gierka dzisiaj i finał? <laughs> No białemu coś dziś nie idzie.
Kiedyś to byliśmy co rundę w finale.
No rozgrzać się musisz po prostu.
Nie, po prostu ch- gówniane mapy, no. Samuraj jakiś cię zaraz kataną podźga.
<laughs> Kataną podźga.
No, no a co?
O, no rzeczywiście podźga. Samuraj nie oddaje.
No, katanę ci w dupę wsadzi. Mikołaj jakiś.
Ty, jeszcze w ogóle nikt nie odpadł.
No. Na początku to ciężko odpaść.
Hmm, ale jak się już to rozkręci.
Ale ten samuraj jest ulany. O, odpadł. <clears throat> Drugi.
O.
Trzeci. No i Jezu, myślałem, że wdupcysz się.
Nie, spokojnie. Jezu! No.
No. Wszystko pod kontrolą, Kebole!
Nie! No pod kontrolą! Bie-
Co ty tak wolno jakoś chodzisz? O, już biegasz.
No biegam, biegam!
Jak to rzuca? No i się wydupca. Co jest? No i się wydupcasz. Ty jakieś chińskie triki robisz. No i się wydupcasz. Co ty robisz? No i się... Co? Ty się wspiął... No.
Nie! <laughs> Co to było? Czemu ten samuraj do końca przeżył? Ale to jest oszukane.
Samuraj się wydupcy.
No jak kogo obstawiasz?
Jak wygra, to pay to win gra. Różowego. No.
Ale co ja robiłem? <laughs> Nie, to było piękne. Dawaj, różowy.
Kółko wystarczy chodzić. Co jest? On lata!
<laughs> No. A tu już taki stres jest.
Samuraj, wywal się. No i samuraj kaplica.
Do...
Eza.
Dobra, a to. Dobra, widzowie, to... Dzięki.
Co?
Co?
Jak samuraj wygrał?
Ej, co? Ej, no!
Co jest?
<clears throat>
Report.
Aha, okej. No to dziękuję wam, widzowie, za obejrzenie tego odcinka, no i do następnego.
Siema.